Masz problem z wyborem formacji, znudziła Ci się Twoja formacja. Spokojnie, w tym odcinku pokażę Ci cztery taktyki, które są turbo OP i polecam nimi grać. I pierwsza taktyka, która jest najbardziej ofensywna z kolejnych trzech, jest to 4-4-2, styl konstruowania akcji zrównoważony, obrona agresywna i role zawodników są następujące. Bramkarz ogólnie polecam wybiegający na chwilę obecną, bo po prostu ten bramkarz stoi wyżej i czasem wam jakąś piłkę za plecy po prostu przetnie, więc starajcie się grać wybiegający w miarę możliwości. Na bocznych obrońcach, na obu obrona i boczny obrońca, czyli defaultowo. Na PP i na LP schodzący napastnik zrównoważony. Fajnie, jakby miał jakąś fineskę, fałszyka, czyli lewonożny na lewej stronie, prawonożny na prawej stronie. Tak to reszta dowolna. SP, ja gram dwóch rozgrywających ofensywa, ja gram 4-4-2, ale jak uważacie, że dla was jest to zbyt ofensywne, możecie dać albo dwóch box to boxów, albo dwóch defensywnych pomocników. Zależy od preferencji. Ja polecam rozgrywający, bo jest turbo ofensywny. I na wysuniętym napastniku obaj napastnicy, czyli bardzo prosto. W tej formacji głównie chodzi o to, żeby nie używać obrońców, tylko grać tą szóstką z przodu od pomocy do napadu i żeby to oni konstruowali akcję i tam żebyśmy gotowali rywali. I przechodząc do formacji, która jest dla osób, które nie chcą grać 4-2-1-3, 4-4-1-1, czyli takiej mety typowej, jest to 4-3-3, wersja druga z defensywnym pomocnikiem. Również styl konstruowania akcji zrównoważony, obrona agresywna. No i przejdźmy do ról. Tutaj polecam bramkarza na wybiegającym klasycznie, ale bocznych obrońców już bym grał na zrównoważonym. Dlaczego? Bo wtedy na prostu wyżej podejdą, a ten SPD, który jest na defensywnym pomocniku, zaasekuruje w razie czego obronę, jakby któryś z nich za bardzo wybiegł do przodu, więc tutaj możemy dać zrównoważony i możemy nimi na spokojnie atakować. Dwóch SP-ków na rozgrywającym ofensywa, czyli to jest nasz mózg drużyny, który po prostu odpowiada za rozegranie akcji. Fajnie również, żeby byli pod fałszyka lub pod fineskę zawodnicy, taka Bonmati Toty, czy Bonmati FUT Birthday, czy Miyama Toty, bardzo fajne karty na tą pozycję, czy nawet taki Odegaard za zadania z Pucharu, czy tam Ligi Fantasy. No i napad klasycznie, schodzący napastnik wszędobylski, Bale i tak samo Williams na drugim skrzydle. Schodzący napastnik wszędobylski, dlaczego? Żeby po prostu schodzili do środka i robili jakby za drugiego i trzeciego napastnika. No i wysunięty napastnik, to też również klasycznie bym powiedział. No i ta formacja jest dosłownie do grania takiego w środku, nawet troszkę do bronienia się bym powiedział, więc bardzo spoko dla testu można sobie wrzucić. Kolejna formacja jest dla koneserów gry z SPO, czyli 4-4-1-1 na klasycznie bramkarz wybiegający, boczni obrońcy. No i pewnie już zauważyliście, że jak mamy SPD-ków, to gramy zrównoważony, a jak mamy SP-ków, to gramy obrona, więc gracie innymi formacjami, to też to stosujcie, starajcie się do tego w miarę dostosować. SP-ków tym razem na box to boxie, żeby biegali przód, tył, przód, tył i sobie grali w ataku i w obronie. Na bocznych pomocnikach schodzący napastnik zrównoważony i na SPO gramy cofniętego napastnika. Dlaczego? Żeby on stał wyżej pod napastnikiem, tak można powiedzieć, bo jak mamy tych SP-ków, to oni i tak stoją w miarę wysoko i nie ma jakiejś luki w środku pola, więc ten Shadow Striker jest akurat 4-4-1-1 bardzo w porządku. No i również napastnik, wysunięty napastnik, ofensywa. Jak chcecie sobie kombinować z jakimś listem pola karnego czy czymś innym, wasza dowolność. Ja gram wysuniętego napastnika i sobie chwalę. I ostatnia formacja, czyli najbardziej zrównoważona 4-2-1-3, na której polecam w obecnym momencie grać. Boczny obrońca zrównoważony, jeśli macie zawodników, którzy mają dwa plusiki albo minimum jeden plusik na właśnie tej roli. Jeśli mają plusika lub nie mają po prostu plusika albo nie ogarniają bardzo gry w obronie, to grajcie na obronie, jednak to będzie bardziej stabilne w defensywie. SPD-ki, cofnięty rozgrywający, budowanie akcji, żeby wam podbiegali do przodu. SP rozgrywający, najlepiej jak miał dużo playstyli do podań srebrnych, złotych, obojętnie jakich. I LSPS, schodzący napastnik wszędobylski i napastnik po prostu wysunięty napastnik, żeby nam strzelał. To jest taka najbardziej zrównoważona formacja, ale pamiętajcie, formacja to nie wszystko, jeśli potrzebujecie nauczyć się grać w ataku, macie tutaj poradnik mój. Dziękuję za oglądanie i siema.